Siemka ludzie, dzisiaj tutorial o takim czymś. Tak. Monsterka sobie jeszcze dopijemy. Tak, te dwa, te dwa tutaj sobie później jeszcze dobijemy, dopijemy. Teraz robimy tutorial tego wafla. Trochę podobne jak do smakołyka od moich chomików. No ale próbujemy. Boję się tego trochę jeść, ale życzcie mi smacznego. Dobra. Polecam. Ale, ale lepiej truskawkowy wziąć. Jabłkowy też jest dobre. Polecam. Tylko trochę ciężko się to gryzie. Bo to jakby tak, tak, tak jest tak. Polecam. Wbijajcie na mój kanał i obserwuj. Nie obserwuj, tylko subskrybuj.